Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Domi. Dzisiaj wam wytłumaczę poradnik do Desperados Poszukiwany Żywy lub Martwy, jak odpalić na systemach nowszych. Gdzieś tam nawet widziałem komentarze, że na Windowsie osiem osiem jeden nie działa, ale głównie poradnik będzie przeznaczony do dziesiątki. E, może większość z was wie, jeżeli ktoś uruchamiał Desperados na Windowsie dziesiątce, gierka cholerę klatkuje i w ogóle, albo w ogóle się nie odpala. Mogę nawet spróbować teraz odpalić. No, po-, pojawił mi się tylko zegar i nic więcej i wyłączyła się gra. E, no i niestety gry nie można grać na nowych systemach, ale mm, jest jeden sposób, aby tą grę uruchomić bez lagów. Bo tak normalnie to nie odpalimy. Jest taki program tak zwany Direct Wand. D X W, D X W N D, tak. E, W tym pro-, ten, w tym programie możemy dużo pozmieniać uruchamianiem gry. Mogę nawet wam pokazać. Em, są to bardzo duże różne opcje, jakieś tam różne widzicie fiksy, inne kolorki, w ogóle wszystko bez Directa od jeden do sześć ma się uruchamiać, na Direccie jeden, wszystko tu jest. Takie pierdółki. No, jak wytworzycie sobie ogólnie, musi-, musicie potrzeć ten program, uruchamiacie sobie i ogólnie nazwijcie sobie to Desperados, jak tam chcecie. Wybieracie ścieżkę, gdzie znajduje się wasza gra. U mnie domyślnie to jest Steamowa wersja, czyli znajduje się w Steamie i musicie wybrać, y, plik exe odpowiedzialny za uruchomienie gry. Tak. E, gdy już wybierzecie, pewnie będziecie mieć zaznaczone Run in Window, czyli uruchomić w oknie, oznaczacie to i tu będziecie mieć pewnie pięćdziesiąt, więc dajecie zero zero i wpisujecie tutaj w W H, wpisujecie rozdzielczość swojego monitora, swojego monitora, rozdzielczość ekranu, a w X zostawiacie zero. Tak. Przechodzicie potem do wideo i tu w zależności od wersji, mam najnowszą wersję, macie, powinni gdzieś tu mieć związane kolorami. Ustawiacie sobie szesnaście, szesnaście B B B, chociaż niektórzy, jak mogę wam pokazać poradnik, przykład w poradnikach społeczności, niektórzy tak mówią, na innych wersjach jest tak zwany szesnaście B B B R G B pięć sześć pięć Encoding, Color Managed. Tak. Czyli to w zależności od wersji sobie wybieracie ogólnie, wszystko ustawiacie. No i to wszystko. Dajcie OK, tam OK naciśnijcie, bo ja nic nie zmienić. I uruchamiacie zawsze przez D X tego, DxWnda, e, sobie Desperadosa. O, i powinno się pojawić intro. I jak widzicie, gra się uruchomiła. Są błędy ogólnie tutaj z myszką w menu, ale gra działa płynnie. Mogę wam zaprezentować. Odpalimy sobie pierwszą misję. An Old Friend.
I gra właśnie działa w dwudziestu pięciu F P S-ach, tak jak normalnie działa ta gra, nie w jednym, dwóch F P S-ach, więc jest normalnie grywalna, tak na starych systemach. No i jak widzicie, wszystko działa normalnie, bez problemu, bez lagów, bez żadnych problemów. Więc normalnie gra działa na Windows dziesięć. Więc bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek spodobał się więcej takich odcinków, poradników. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, oceniania filmów. No i trzymajcie się, no i cześć!